120 zł polskich za rower na jeden dzień. Pieprzaj z dachu. No i tak, no śmiesznie jest. Ogłaszam sukces. Bardzo <laughs> duży. Cudo. Połowa wyjazdu już za nami. 7 dni, 1700 km, mnóstwo fajnych przeżyć. Hotel, w którym pokój miałby takie widoki, kosztowałby fortunę. A my zapłaciliśmy tylko za kampera, a tu rozbiliśmy się kompletnie za darmo. Travel for free. Trzeba złapać troszkę oddechu, bo za chwilę nie będziemy mogli się zatrzymywać. No to lecimy. Miał być lodowiec, jest lodowiec. Uff, trochę to na nielegalu zrobiliśmy, ale chyba jest warto. No i co, kurczę, jest jeziorko. Po jeziorku pływają sobie kawałki gór lodowych. Jest lodowiec. Na GoPro nie będzie go widać, ale zaraz nakręcimy lepszym aparatem. Jest ściana, z której się te kry odrywają. Jest zajebiste osuwisko, z którego naprawdę nie chciałbym spaść. Za nami jest wodospad, no jest cudownie, cudownie. Tam daleko taki biały język, to jest kawał lodowca.
Zdobyłam lodowiec.
Tadam! To się nazywa powrót w ostatniej chwili. Już jak szliśmy, to w sumie padało konkretnie, ale teraz leje.
Ciepło? No i dobrze. No i perła południowej wyspy, najbardziej na północy, Park Narodowy Abela Tasmana. Piękne plaże, coś zupełnie, zupełnie innego od tego, co oglądaliśmy, ale tam mamy 600 km z tego miejsca, gdzie jesteśmy, a podkreślić należy, że to jest 600 km po w dużej mierze górskich drogach, wąskich, tu nie ma autostrad, przewidywany czas jazdy około 8-9 godzin i powiem szczerze, trochę mi się nie chce. Co nam się najbardziej podoba w Nowej Zelandii? Takie miejsca mało turystyczne, jeziora, górki, odludzia, kempingowanie bez innych turystów dookoła. I doszliśmy do wniosku, kurczę, olewamy dalej odhaczanie punktów z listy i po prostu się chillujemy. Jedziemy sobie teraz jakąś boczną drogą przez małe mieściny, pola, dolinki, górki. Docelowo chcemy gdzieś na odludziu sobie przenocować, koniecznie z pięknym widokiem, bo to jest coś, widoki, takie kadry filmowe wręcz, czy kadry zdjęć z pejzażami, to jest coś, co chyba jest największym atutem Nowej Zelandii. Więc chcemy sobie o poranku zafundować taki fajny kadr, będziemy go szukać. I tyle. Odpuszczamy dalsze zwiedzanie intensywne. Teraz już tylko relaks. Chciałem zameldować, że dojechaliśmy do Parku Narodowego Abel Tasman, do miejsca, gdzie mamy nocować. 500 km po nowozelandzkich drogach nieco mnie zmęczyło. Szlak w Parku Narodowym Abela Tasmana wiedzie wzdłuż wybrzeża, jednak wiedzie górą, klifami. Przejście całego szlaku zajmuje 3-4 dni. Co ciekawe, większość turystów, z tego co obserwujemy, pędzi cały czas górą, spina się, żeby przebyć tą trasę pewnie w krótszym czasie niż te 3-4 dni i w ogóle nie schodzi na plażę. A plaże, wybrzeże to to, co szlak Abela Tasmana moim zdaniem ma najpiękniejszego do zaoferowania. Więc jeżeli tu będziecie, koniecznie zejdźcie te 80-100 metrów w dół i zaglądajcie na wybrzeże, nad morze, na plażę. Zobaczcie, jak tu pięknie.
12 dzień naszej podróży po Nowej Zelandii, Wyspie Południowej. Dzisiaj byliśmy na najbardziej na północ wysuniętym kawałku lądu Wyspy Południowej. Co ciekawe, to miejsce na mapie znajduje się znacznie wyżej, bliżej równika niż południowy kraniec Wyspy Północnej. Byliśmy też na plaży, tu się nie odważę wymówić tej maoryskiej nazwy, a w sumie spróbuję, Wharariki Beach. Fantastyczna plaża, troszkę nie dopisała nam pogoda. Ta pogoda dzisiaj na całej Wyspie Południowej jest marna. Mamy do wyboru albo pochmurno, albo deszczowo. W związku z tym stwierdziliśmy, że nie udajemy się tam, gdzie planowaliśmy, czyli w kierunku Nelson i w kierunku Blenheim. Natomiast wracamy w okolice Christchurch.
Na końcu drogi skręć w lewo.
Skręcam w lewo. Witam. Dzisiaj dzień 13 naszej podróży i ruszamy do Kaikoury, o ile tylko droga będzie otwarta. Dziś ma być pierwszy dzień, kiedy droga jest otwarta, jest poniedziałek i zobaczymy, jak to będzie. Wczoraj dojechaliśmy do tablicy, na której był znak, że dalej dostęp mają tylko lokalni mieszkańcy i samochody emergency, czyli wszelkiego rodzaju służby ratunkowe. A dziś zobaczymy, czy ten znak dalej tam stoi. Może nie stoi. Udało nam się dojechać do Kaikoury pierwszego dnia, w którym została otwarta droga po ponad miesiącu przerwy spowodowanym zniszczeniami po trzęsieniu ziemi, które miało miejsce w połowie listopada. I miasto wygląda jak wymarłe. Jest trochę mieszkańców, którzy wiodą spokojne życie i odpoczywają od turystów, natomiast turystów jest, nie wiem, mniej pewnie niż fok na wybrzeżu. Ale dla nas to plus w sumie, bo udało nam się zobaczyć wyjątkowy kawałek wybrzeża Nowej Zelandii w zasadzie tylko we dwoje, bez towarzystwa innych turystów. A miejsce jest fantastyczne. Wypatrzyliśmy świetne punkty do obserwacji fok, kolonię mew, widzieliśmy też albatrosa. Można tutaj pływać także z delfinami, obserwować wieloryby, Pływać z fokami, no w tej chwili nie. Tu niesamowicie śmierdzi. Powtarzam. Niesamowicie śmierdzi w tej Kaikurze. A to z tego powodu, że właśnie to dno morskie się podniosło, wszystkie wodorosty sobie wyszły na górę i klepią, no strasznie, no. W dzisiejszym odcinku Kamil gotuje resztki. Czyli ostatni wieczór w kuchni, wyjadamy to, co mamy w lodówce. Plus ubolewamy, strasznie ubolewamy, bo strat doznaliśmy, strat okrutnych, mianowicie utraciliśmy 6 kiełbasek z baraniny, nad czym boleję strasznie, nie wiadomo gdzie. Na liście zakupów są, a w składziku nie ma. Utraciliśmy też dwie pity. To jest w ogóle strasznie dziwna historia, bo prawdopodobnie kiełbaski zostawiliśmy w sklepie, gdzieś tam sobie w kasie czy gdzieś. Natomiast pity widziałem, miałem w ręku i zniknęły. No, tak bywa.
Jeszcze nigdy do kampera nie wszedł nam koń. To jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Mam nadzieję, że nie położy się za chwilę na łóżku albo nie zacznie kierować. No ale jest bardzo miły i przyjazny. Do kampera dalej nie wchodzi.
My przejdziemy około 3,5 tysiąca kilometrów z luzamem w ciągu dni 14. Widziałem relację forumowicza na forum Fly4free, który przejechał tych kilometrów 4000 w ciągu 10 dni. Szacun. Powiem tyle, ja jestem zmęczony po tych 3500. No i może przerwę w tym momencie swoje story, bo ten drugi placek dochodzi, a pierwszy jeszcze nie zjedzony.